No jeśli chodzi o triumf Resovii dzisiaj w tym naszym starciu, no to jest takie powiedzenie, że w zasadzie pokaż mi swoje skrzydła, powiem ci, jak wysoko polecisz i dzisiaj te skrzydła, które funkcjonowały w Resovii, podniosły ją właśnie wyżej o tą wartość w tym wyniku, o tą wartość właśnie 1-0.
Było widać w tym meczu, że ofensywnie naprawdę zespół z Chełmna tutaj niekiedy nas dominował i mieliśmy duże kłopoty w defensywie. Natomiast no, mój zespół również czuje się lepiej w ofensywie i myślę, że kibice, którzy obejrzeli ten mecz na żywo, no, mogli być zadowoleni. Moim zdaniem był to bardzo dobry mecz. Mecze najbliższe w Polonii, mecz u siebie z Avią będą tymi meczami, które pozwolą nam pewne sprawy poukładać. Jak widzieli dzisiaj kibice, trochę tych zmian w składzie było, spowodowanych kontuzją, spowodowanych brakiem młodzieżowca Kalińca no i musimy te wszystkie sprawy organizacyjne przede wszystkim w drużynie sobie poukładać. Mamy chwilę na to czasu.